Branża transportowa ze wzmożonym impetem w chwili obecnej nadrabia zaległości związane z cyfryzacją. Pandemia była takim impulsem, kiedy to się rozpoczęło. W tej chwili ten trend oczywiście jest kontynuowany. Zaczęliśmy od tak zwanego visibility, czyli wszelkich cyfryzacji łańcucha dostaw, tak by zapewnić widoczność w całym tym łańcuchu. Natomiast ogromnym przebojem w tej chwili stają się różnego rodzaju aplikacje mobilne, które, które w tej chwili wykorzystywane są w kabinie kierowców, zarówno przez spedytorów i zarządzających flotami.
Aby zoptymalizować koszty, czyli tak naprawdę zyski w naszej firmie, potrzebujemy właśnie tej masy danych, które dają nam narzędzia cyfrowe. Na tej podstawie możemy wyliczyć, ile dana grupa kosztowa nas kosztuje i jakie mamy tam możliwości oszczędnościowe. Za przykład może posłużyć chociażby spalanie. Przy flocie dziesięciu pojazdów, a jest to mała flota, jeżeli jesteśmy w stanie zejść o jeden litr paliwa w dół, czyli zmniejszyć to spalanie, oszczędności są w wysokości powyżej sześćdziesięciu tysięcy złotych w skali całego roku. A mówimy tutaj o jednej z grup, o jednym ze sposobów na optymalizowanie.
Epotrans Logistic jest firmą rodzinną, firmą, która teraz jest zarządzana przez pierwsze i drugie pokolenie. Firmą, która rosła i zaczynała od jednej ciężarówki, tak więc, a obecnie mamy flotę ponad trzystu pojazdów, więc pewne zmiany musiały nastąpić w procesach administracyjnych.